Na poletkach stacji doświadczalno-hodowlanej trzy firmy Saaten Union, Rapool i D S V wspólnie zaprezentowały swoje propozycje na najbliższy sezon. Na Dniach Pola w Spytkówkach zaprezentowano łącznie kilkadziesiąt odmian roślin uprawnych.
Prezentowaliśmy tutaj e, Państwu e, nasze najnowsze odmiany oraz odmiany, które znajdują się w sprzedaży. Jest to bardzo duże portfolio, mianowicie ponad trzynaście e, odmian jęczmienia ozimego, e, pszenżyto w formie czterech odmian, żyto mieszańcowe, żyto populacyjne, również żyto jare, co jest pewną nowością tutaj na rynku, owies czarnonasienny, owies jary, pszenicę jarą, jak i ozimą w formie ponad czterdziestu poletek.
Z kolei firma Rapool zaprezentowała prawie trzydzieści odmian rzepaku. Przedstawiciele firmy D S V przedstawili swoje rozwiązania w poplonach. Po części polowej odbyła się konferencja. Tematem wystąpienia Feni Asmussen było żyto jako roślina o wielu talentach.
I truly believe that rye is underestimated, um, especially hybrid rye is really competitive on the market also from the economy side of view.
Głęboko wierzę, że żyto jest niedoceniane, zwłaszcza żyto hybrydowe, które z ekonomicznego punktu widzenia jest konkurencyjne na rynku. Myślę również, że ma wszechstronne zastosowanie.
And uh, I think it is a pure multi-talent.
Można je jeść, może być stosowane jako pasza, można robić z niego whisky, można je silosować lub wykorzystać jako źródło bioenergii.
So we can eat it, you can feed it, you can make you can make whiskey out of it, you can harvest it as a whole crop silage or use it for bioenergy.
Z całą pewnością nie jest więc tylko wypełniaczem.
So I think it's most certainly not a gap filler.
Natomiast doktora Andrea Richter omówiła kierunki hodowli rzepaku.
Today this was a very good opportunity um, to show a bit the product or to explain a bit the product development in Rapool.
Ten dzień był dla mnie wspaniałą okazją, by przedstawić produkt i wytłumaczyć pokrótce prace rozwojowe nad tymże produktem.
I hope I was really able to um, explain a bit the efforts, breeding efforts, which are ongoing to develop really high-yielding products for the farmer.
Mam nadzieję, że udało mi się dobrze objaśnić trwający proces tworzenia wysokowydajnego produktu dla farmerów, ponieważ idą za tym spore inwestycje.
And because there are a lot of investments are done, actually, and especially due to the changing weather conditions, which we see at the moment, I think it's really important to develop new varieties.
Wskutek zmieniających się warunków pogodowych, które właśnie obserwujemy, myślę, że bardzo ważne jest opracowanie nowych odmian. Dlatego też uważam, że to wspaniała okazja, by porozmawiać z farmerami. Mam nadzieję, że dostarczyłam im korzystnych informacji.
So therefore, it was a good opportunity to come in touch with the farmer. And I hope that I really bring some good and uh, beneficial information to them.
Dni Pola w Spytkówkach to przede wszystkim świetna platforma do wymiany poglądów oraz zapoznania się z nowymi propozycjami firm Saaten Union, Rapool i D S V.